Halo, halo, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Raid Shadow Legends i zgodnie z zapowiedzią rozmawiamy od razu. Rozmawiamy od razu, bo nagrywam odcinek po odcinku, ale już wiecie, jest to tak we mnie, że, że, że no muszę, muszę coś już jakieś swoje dwa grosze tu wrzucić, słuchajcie, yy, na te blessingi, które tu wyszła, ponieważ wyszła cała nowa, jak widzicie tutaj lista, yy, harmonia, która się nazywa. Czy harmonia ona nam przyniesie w grze, to się jeszcze okaże. My sobie dzisiaj ty, tych sześć blessingów omówimy i na parę rzucimy może jakieś pomysły, no na tyle, co się, co mamy, tak? Jeszcze coś tam pewnie przyjdzie do głowy w trakcie i wtedy będziemy o tym rozmawiać. No ale przejdźmy do rzeczy, przejdźmy do rzeczy, bo pewnie część z was już, już te blessingi zna, już gdzieś rzuciła okiem. Ja tu się postaram może jakąś nową perspektywę, nie wiem, czy coś nowego wniosę, czy nie wniosę, to mi, to, to, to się okaże, każdy przyjmie. No, co ja będę gadał? R- rozmawiajmy o blessingach, słuchajcie. Rozmawiajmy o Nourish, Nourish, tak, tak jakoś, yy, który podwyższa wartość heala, który jest zagwarantowany z Continuous Heala umieszczonego przez czempiona, który posiada ten blessing. Każdy Continuous Heal umieszczony przez tego czempiona również yy, przywraca jakąś tam porcję zniszczonego yy, H P. I tutaj to rośnie do ilu? Mamy na sześciogwiazdkowym, e, że podwyższa o trzydzieści procent i o trzydzieści procent heala. Tak, to tu rośnie powolutku, powolutku, zaczynając od pięciu, dziesięciu, piętnastu i trzydziestu. Jeśli mam być szczery, to taki, to takie coś chyba bym, chociaż powiem wam, że nie wiem, czy, czy wy lubicie, czy nie lubicie Oellę. Ja osobiście ją uwielbiam. Jakoś to jest chyba jeden z lepszych healerów, których posiadam, mam wrażenie. Jakoś tak niedocenianych jest. I gdzieś pewnie bym, bym tutaj spróbował, albo bym spróbował, nie wiem, no pierwsze czempiony, które tak rozdają te continuous heale, to mi się właśnie Oella przypomina i przypomina mi się Elwa, która w ogóle na A jeden rozdaje ten continuous heal i mógłby to być grubszy heal, więc gdzieś, gdzieś tak to widzę, gdzieś tak to widzę yy, aktualnie. Ale jest to, nie zapominajmy, rerkowe, rerkowe, także jakości tutaj idziemy tylko i wyłącznie w górę, będą lepsze. Czy ja tu nic nie zasłaniam? Chyba nic nie zasłaniam. Troszkę się przesunę na wszelki wypadek, żebyście wszystko tutaj dobrze widzieli, co prezentujemy. Nature's Bounty. I tutaj mamy Ten blessing, który mówił nam o tym, że kiedykolwiek debuff umieszczany jest przez tego yy, czempiona, jest szansa, by ta wersja była tą lepszą, tak? Yy, czyli jak tutaj mamy przykład, decrease resistance yy, pięćdziesiąt procent zamiast dwadzieścia pięć procent będzie, będzie umieszczony. I czekajcie, ale to jest decrease, tak, decrease resistance. Yy, I powiem wam tak, ponieważ jest to rerkowe, tutaj idziemy aż do sześćdziesięciu, aż albo tylko, to zależy, jak, jak na to spojrzycie. Eee, yy, powiem wam, że to, te blessingi w tym momencie, przynajmniej ten blessing, tak mi przyszło do głowy, że często wylatują nam jakieś sześciogwiazdkowe rerki, nie? Takie, że, że się tego, z tego człowiek nie do końca cieszy, że ktoś tam wyleciał, że ee, to takie po co? I... Ale jak tak sobie myślę, że komuś na początku, tu musimy przejść, wyjść i, i zobaczyć. Eee, czekajcie, bo, bo sobie od razu tak, tak to przeanalizowałem. Czyli co może być takie wartościowego, żeby to było, no nie? Czyli rerka, która ma podstawową wersję, a są takie rerki, które mają podstawową wersję na przykład i Decrease Defense, i Weaken. I wtedy by to zamienić, że jest sześćdziesiąt procent szans na umieszczenie, żeby to były lepsze wersje. No to słuchajcie, robi się ciekawiej, mam wrażenie. I taki ciekawy na przykład champion rerkowy to jest Lone, Lone Blade Rayap, który na A jeden, ok, tam atakuje dwukrotnie, każde krytyczne uderzenie filmuje turn meterek o, o tam pięć procent, czyli dziesięć procent fill turn meterka, czyli jakoś te, te tury mieli on szybciej przez to A jeden. I mamy takie A dwa, które mówi nam, że mamy tutaj siedemdziesiąt pięć procent szans na umieszczenie pierwszym hitem Decrease Defense słabszej wersji i Weaken słabszej wersji drugim hitem też siedemdziesiąt pięć procent szans. I tutaj jak, jak taki blessing wlatuje do, do takiego zestawu, to mam wrażenie, że jest ciekawiej. To mam wrażenie, że na takiego na przykład clan bossa już bym był zainteresowany, jak to by funkcjonowało w takim y, moim early, jakbym tak zdobył taki wysoki blessing, to jest umiejętność trzyturowa i miałbym zarówno decrease defense, jak i weaken, czyli takie ważne bądź co bądź y, debuffy. No, tylko że wartość tych rerek ogólnie i tych blessingów to mam wrażenie, że traci przy tym, jak to jest skomplikowane, no nie? Że taką rerkę musimy, żeby jej wartość powiedzmy podwyższyć, to taki sześciogwiazdkowy blessing byłby wtedy warty zastanowienia się, no ale tak naprawdę, no co, taka, taka Feini to możemy ją już gdzieś tam na początku przytulić i ona nam te, te buffy daje W lep- chyba lepiej, lepiej i procentowo, i w większych wersjach, to do tego nie mam wątpliwości, że w większych wersjach. Dobra, ale idźmy dalej, idźmy dalej. Wracam do tego K L-a, bo tam możemy tak ładnie widzieć sześciogwiazdkowy blessing, słuchajcie. Gdzie on jest? Gdzie ten K L? Jest i K L. Wchodzimy tu, wchodzimy tu, wchodzimy na blessingi i wchodzimy na harmonię. Wchodzimy na harmonię, no, no i to jest ten Nature's Bounty. Idziemy dalej, Neutralize. Neutralize, który ma szansę, yy, które co? Ma szansę na umieszczenie, czekajcie. There's a chance to place debuff on weak hits. Aha, czyli jeśli pod, jest, jest ktoś pod wpływem Poison Cloudu, czytaj Hydra, to ma szansę na umieszczenie yy, tutaj debuffów. Yy, chociaż przypomniało mi się teraz, że to powoli ten Poison Cloud też będzie wchodził do gry, ponieważ nagrywając przed chwilą filmik wiem, jakiego czempiona pominąłem i pominąłem czempiona, który rozdaje ten Poison Cloud jako pierwszy yy, z czempionów, yy, Sylvan Watcher Support Void, legenda, postać, którą wczoraj pominąłem, czy dzisiaj pominąłem, dla was wczoraj pominąłem, yy, bo to będzie pewnie w sobotę odcineczek. Mm. No i to tak, no i to tak, to gdzieś tutaj, czy to jest, tylko zastanawiam się, widzicie, tutaj też sześćdziesiąt procent szans na umieszczenie tych debuffów, czy to jest aż na tyle wartościowy blessing, żeby z niego korzystać, że aż tak by nam zależało? Bo tego Poison Clouda, no wiadomo, że nie chcemy, po to mamy block buffy yy, yy, na tych hydrach, żeby ten Poison Cloud nie siadał. I czy ma to aż taką wartość? Nie do końca jestem przekonany, jeśli mam być szczery. Czy to będzie miało wartość na, takiego, na taką postać, jaką tam jest, nie pamiętam jej nazwy, ale ta nowa? No to gdzieś już to już zobaczymy w przyszłości, mam wrażenie. Ale Poison Cloud irytujący jest, także no nie chcemy, nie chcemy go za dużo na pewno. Eee, podwyż tutaj Blessing Nature's Wrath. In, yy, podwyższa damage, jaki zadaje ten champion za każdego debuffa, który zostaje z sukcesem umieszczony. Oprócz debuffa, który jest umieszczony z, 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 z ekwipun, z setów, tak? Które by tam były jakieś, jakieś, jakieś poisony, jakieś prowołki pewnie, które by posiadały, czy heksy i inne tego typu rzeczy. I tutaj, szczerze mówiąc, ten blessing mnie jakoś nie przekonuje. Nie wiem.
Nie wiem dlaczego. Mm, a tak mnie nie przekonuje. Może dlatego, że postacie, które z- nakładają bardzo dużą ilość debuffów, przeważnie nie zadają aż tak dużo obrażenia. Wtedy nam skupiamy się na accuracy, a nie na, na obrażeniach. Jedyne co, no to mi się kojarzy Whisper, że ona nakłada takie dwa debuffy i przy okazji bije mocno, że może gdzieś to wtedy będzie rosło i będzie się to opłacało. Ale tak na ten moment jakoś tego nie widzę. Tak szczerze powiedziawszy. Jakoś tego nie widzę. Może ja się mylę, może teraz widzicie, może jakaś jest odklejka, ja czegoś tutaj nie dostrzegam. No ale zobaczymy, czy to, czy to rzeczywiście będzie jakoś używalne, czy też nie, tak jak ja gdzieś teraz tak przypuszczam. Yy, Cracking Roots to już przechodzimy tutaj na poziom legendarny, słuchajcie, który pozwala nam zbijać Stone Skina. Yy, Ponieważ damage rośnie yy, do czempionów, którzy mają tego Stone Skina, rośnie do stu procent na sześciu gwiazdkach. Jeśli mam być szczery, to też nie wiem, czy to aż tak będzie używalne. No ciekawi mnie to, czy, czy taki, taki powiedzmy ten sześciogwiazdkowy blessing, który będzie przyczyniał się do tego, żeby to zbić, będzie na tyle opłacalny, żeby nie patrzeć na te blessingi, które aktualnie są gdzieś pod jakiś... No bo kto, kto by to, kto by to chciał? Czy właśnie to jest taki damage dealer, który by wtedy takiego stone skina by się pozbywał szybko? No chyba tak, nie? No bo kto inny? No i jakoś tego nie widzę. Jakoś tego też nie widzę. Nie wiem. Nie wiem, czy ja jestem jakimś pesymistą teraz, czy, czy, czy zbliżam się, czy jestem bardziej ku realizmowi. No, szczerze mówiąc nie wiem. Z chęcią usłyszę wasze opinie na ten temat, takie arenowo, czy tutaj rzeczywiście to będzie miało taką wartość, że gdzieś można będzie tu ten blessing przytulić na kimś i pocałować go. Harmonic Impulse to szósty, ostatni blessing, który mówi o tym, że filuje tu, y, turn meterek czempiona, tego czempiona, który ma ten blessing, kiedykolwiek traci turę z powodu Feara albo True Feara. I również obniża cooldown skillu, jakiegoś skilla, tak? To rozumiem, że, że w zależności od tego, który jest na cooldownie. A nie, którego próbuje użyć tej tury i jest stracony. Okej, rozumiem. Czyli ktoś próbuje użyć y, jakiegoś skilla, ale został sfirowany i ten, y, ten cooldown by tak jak tracimy turę, no to jest na fulla, a tutaj by został już y, z ściągnięty. I to by miałoby co tutaj robić? Turn y, reset całkowity byłby.
tego skilla. Tutaj o dwie tury, tutaj o jedną, tutaj też o jedną i mamy fill turn meterka o dziesięć, piętnaście, dwadzieścia pięć i pięćdziesiąt procent. Wiecie co? Ja, y, mi się to z tą... Mm, bo czy to będzie na arenę aż tak używalne? Jakoś, y, jakoś nie jestem pewien. Tak szczerze powiedziawszy, jakoś nie jestem pewien, ale mi się to z Hydrą kojarzy, tak szczerze powiedziawszy. Tylko czy to też na Hydrę będzie uży-, używalne aż tak? No z tą głową, tak jak nie mamy veilów, to, to tam te firy są wszędzie rozdawane i mogą być irytujące dla kogoś, kto tam nie operuje takim jakimś z-, złożonym bardziej teamem i ten Harmonic Impulse może wtedy jakoś mm, wejść tutaj yy, w grę. Czy wy to widzicie inaczej? Czy wy to widzicie na arenę? To też mnie ci-, to, to jest też interesujące. No fill turn meterka tutaj jest spory, tylko ja się zastanawiam po prostu, czy te blessingi aktualnie, o których dyskutujemy tutaj w tej harmonii, przebijają te blessingi, które są już obecne w grze, no nie? Bo gdzieś tutaj wydaje mi się, że jak tutaj dyskutowaliśmy o, o, o takich jakichś yy, właśnie no, Nourish, no nie wiem, o tych rerkowych, to mam wrażenie, że one gdzieś tutaj mogą znaleźć swoje przypadki, a czy takie swoje przypadki znajdzie na przykład yy, Nature Wrath? Jak duży jest to tutaj ten, ten, ten podwyższacz i na kim? Mi może nie przychodzi. Może rzućcie przykłady. Jak macie jakieś przykłady, bo tak jak mówiłem, ja tu rzuciłem taką Whisper, a kto jeszcze tak nakłada debuffy, który by zadawał obrażenia i miałoby to znaczenie, żeby ten, te obrażenia rosły? Ktoś, kto zadaje już obrażenia. Chyba że to był taki podciągacz po prostu, tak? Podciągacz dla tych, co rozdają te debuffy, a mm, tych obrażeń może nie robią za dużo, a, a ten blessing poczyni to, że będą jakieś kosmicznie więcej zadawać tych obrażeń, bo tu jest do trzydziestu procent to na sze- sześciu gwiazdkach. No zobaczymy, słuchajcie. No tak prezentują się blessingi. Ja z chęcią usłyszę, co wy sądzicie o tych blessingach i może wy macie pomysł na te blessingi. I ja tu też pomyślałem, bo, bo to wiecie, to można rozkminić te, te wersje nawet na... Jakbym tutaj K L-owi to zmienił, no nie? No to sześćdziesiąt procent szans by miał wtedy, żeby z tego A jeden te poisony były pięcioprocentówkami, no nie? A on ma tu sto procent na umieszczenie tego poisona, więc gdzieś by mógł to rozdawać częściej, więcej, lepiej. No tak, tak gdzieś sobie pomyślałem. Dobrze, proszę Państwa, to by było na tyle. Tak prezentują się blessingi. Dajcie znać, co wy o nich sądzicie. Ja mam takie wrażenie, że na razie trochę się nie przebijają przez te, które już aktualnie mamy, ale mi, miło się zaskoczę, jeśli wejdą do gry i coś takiego nowego się utworzy. Ja tu wiecie, ja uwielbiam, jak coś nowe kombinacje wchodzą i można się troszkę tą grą pobawić, bo mam wrażenie, że na tym powinniśmy się tu skupiać, na zabawie, no nie na kombinowaniu. Jak ktoś lubi ze strategiami kombinować, to myślę, że lubi w to grać. Tyle ode mnie, słuchajcie, jak się podobało, to zostawcie coś po sobie, jakiegoś lajkosa, komentosa, czy subito, jak chcecie się zatrzymać na dłużej. Widzimy się w następnym odcinku. Siemano.